Miasta z kopalnią. I moje odczucie jest takie, na pewno nie można powiedzieć, że nie da się więcej, lepiej i intensywniej. Albo że nie chciałoby się, żeby to była pełniejsza współpraca, taka, która przynosiłaby znacznie większe korzyści obydwu podmiotom. Natomiast w momencie, kiedy się zaczyna sprowadzać tę kwestię do szczegółów, to wychodzą takie problemy, o których pan prezes mówił. Pewne rzeczy zostały kiedyś tam zaprojektowane i w tym momencie no, zmiana modelu, który być może przyniesie efekty, być może nie przyniesie takich efektów dla kopalni, jest kosztowna. Pan burmistrz mówił o pewnych staraniach dotyczących kwestii rewitalizacji. Problem dotyczący, powiedzmy, rozkopanego tego fragmentu przy, powiedzmy, wspólnym ubolewaniu, że to tak trwa, to jest problem ostatnich kilku miesięcy. To nie jest tak, że to trwało 10 lat temu i przez 10 lat. I w pewnych okresach było widać to ożywienie w tym terenie. Ja pamiętam, bo rozmawiałem z panem prezesem wtedy, kiedy sam wnosił propozycję, to przepraszam, akurat musiałem, być może to powiedziane zostało, żeby w rejonie szybu Sutowisk miasto przy rewitalizacji przewidziało jakiś, powiedzmy, postument, pomnik, coś, co byłoby takim przyciągaczem dla dzieci, żeby chciały na przykład w to miejsce się pojawić, zrobić sobie zdjęcie.
Moja propozycja.
W wielu miastach, miejscowościach, których tak naprawdę nie ma nic. I pojawia się jakiś taki stworek, czy jakieś jeszcze inne szkaradztwo, gdzie dzieci czy ktoś inny przychodzi po to, żeby sobie upamiętnić, że tam był.
Jest propozycja.
Pewne rzeczy się zmieniły i na pewno znowu jest taka sytuacja jak kilka lat temu, gdy trwał remont wiaduktów kolejowych, że trzeba było na to poczekać. W tej chwili weszliśmy już w te prace związane z rewitalizacją.
Co?
Natomiast wydaje mi się, że
Ja właściwy radny to tamten panu burmistrzowi może dać.
brakuje tutaj pewnych rzeczy, być może również związanych z mechanizmami rynkowymi, bo niekoniecznie wszystkiego można oczekiwać od kopalni. Kiedyś, jak istniała jeszcze huta Lenina, która zatrudniała 35 tysięcy ludzi w samej hucie, to z huty żyło kolejne kilkadziesiąt tysięcy miejsc pracy, które współpracowały wokół huty. Jak tam nastąpiły przekształcenia, to nawet Państwo pewnie pamiętają, jakie były programy, które miały wspierać tych wszystkich bezrobotnych, którzy wtedy tracili pracę.
W różnych miejscach można by było oczekiwać, no przepraszam, na podstawie różnych innych okoliczności można by oczekiwać, że wokół bocheńskiej kopalni też pojawią się podmioty, które same, nie jako kopalnia, tylko jako odrębne podmioty będą starały się żyć, oferując pewne rzeczy turystom, na przykład tą przejażdżkę, czy jakąś kolejką, czy jakimś elektrycznym samochodzikiem, czy jakieś pamiątki. Proszę sobie przypomnieć, ile było pamiątek można kupić 10-15 lat temu dotyczących Bochni. Dzisiaj już zaczyna się pojawiać pewien wybór. Więc to się rozwija, tylko pewnie nie do końca tak, jakbyśmy chcieli. Z drugiej strony nie mam stuprocentowego przekonania, czy nie da się próbować w kopalni zrobić czegoś takiego jak wariant trasy dodatkowy. Na przykład wiem, że istnieje wariant typu z łódkami albo bez. Gdyby na przykład była taka możliwość, że turysta kupując bilet ma możliwość na przykład wyboru wariantu B, który dotyczy przejazdu do centrum miasta i na przykład tam ma możliwość pozostać przez jakiś czas i załóżmy kursem powrotnym za pół godziny czy za godzinę wrócić na miejsce parkingu swojego, to sądzę, że gdyby się okazało, że jest takie zainteresowanie, to nie byłoby tego zniewolenia, o którym pan prezes mówił, tylko dowolny wybór. No chcesz, to my cię zawieziemy do miasta i zrobisz tam, co będziesz chciał. Kolejna sprawa. Od wielu lat kompletnie jest według mnie niewykorzystany i to chyba bardziej przez miasto. Ten element, który powinien gwarantować turyście, który przyjechał do kopalni, zostawił tam samochód, wobec braku tak naprawdę miejsc parkingowych w Bochni albo opłat, zapewnić to, że turysta, który był w kopalni, ma bilet, przyjeżdża w dowolne, wolne miejsce na parkingu i ma po prostu niepłatny parking. Takie rzeczy uważam, że to powinien być wspólny interes kopalni i miasta, bo czasem można się i spodziewać, że ktoś może by pojechał do miasta, ale jak przejedzie wokół i nie znajdzie takiego miejsca albo policzy sobie, ile ma zapłacić, to po prostu zrezygnuje, bo to nie jest tak, że są wszyscy uwiązani. Więc kolejną taką rzeczą, która mi się wydaje może spowodować, że tego turysta można przyciągnąć, to jest odpowiednia, motywująco, zachęcająca jakaś grafika rzeczywiście koło kopalni na kampie. No, jeżeli ma się możliwość zobaczyć coś takiego na gołe oczy, nie tylko informację, że jest bazylika na przykład, tylko jakieś ładne zdjęcie z tej bazyliki, albo na przykład zainteresowanie ściągnięciem do muzeum jakimiś ciekawymi zbiorami, to jakaś część tych stu kilkudziesięciu tysięcy się pewnie zdecyduje, niezależnie od tego, czy my im stworzymy taki mechanizm, czy nie. Oni sami to wybiorą. Dziękuję. A jeszcze